Witajcie moi drodzy Ludkowie, ja jestem Wzdychacz, wy jesteście Ludkowie, oglądacie Wzdychloga. Dobra, dzisiaj bez udziwień w powitaniu, tak więc od razu sobie przeskoczymy do mm, tematu odcinka, czyli od pewnej z koleżanek z pracy. Usłyszałem ostatnio, że jej ksiądz, znaczy ksiądz w jej parafii stwierdził podczas mszy, że Polacy nie gęsi swoje święta mają, co oczywiście odnosi się do Reja, tak, nie do Miłosza, jak powiedziałem mądrze w pokoju nauczycielskim, tylko do Reja, do Mikołaja Reja, który <clears throat> pisał dokładnie, że Polacy nie gęsi swój język mają. Oczywiście w kontekście tego, że tak co chwila bierzemy jakąś, jakiś germański język, jakąś łacinę, jakiś francuski, tak, a przecież my mamy własny polski, ładny słowiański język, tak? Co prawda z taką ilością niuansów, że głowa mała, ale jednak mamy, nie? I w kontekście właśnie tego parafrazy tak zwanej, czyli wykorzystania cytatu z drobną zmianą słów, ksiądz to wykorzystał jako, że przecież mamy swoje święta pod tytułem, wiecie jak to było? E, Zapuszki wszystkich wciętych i coś jeszcze. Kurczę, y, możecie przypomnieć w komentarzach, bo tam kiedyś taki mem latał, że były właśnie zapuszki wszystkich wciętych i coś jeszcze. A, Chlejowin! O, no dokładnie, dobra. Chlejowin, zapuszki i wszystkich wciętych. Natomiast pomijając żarty, rzeczywiście mamy te trzy dni poniekąd świąteczne. No, choć umówmy się, że w żadne chyba inne święta, zwłaszcza obecnie, się nigdzie nie jeździ. O, w sensie nie jeździ się aż tak dużo, bo o, u mnie na przykład właśnie te dwa, trzy dni związane ze świętem zmarłych prawie zawsze wyglądały tak, że były spędzone w około siedemdziesięciu do osiemdziesięciu procent w samochodzie. O, także cóż. Natomiast, okej, częściowo pan ksiądz, to znaczy pan ksiądz ma rację, że mamy ustanowione te święta chrześcijańskie, tylko że zaczynamy mieć podobny, no może nie problem, ale podobną specyfikę, jak na przykład bardzo nielubiane przeze mnie Niemcy, gdzie u nich próba ustanowienia tego, co jest nasze wspólne narodowe, jest bardzo słaba, bo tam jest połowa Niemców, połowa Turków. Tak samo u nas zaczyna być, że mamy coraz, yy, pomijając oczywiście młodych ludzi odchodzących od kościoła, tak, o, to mamy coraz więcej osób prawosławnych, które się zjechały z krajów wschodnich, prawda?
Tak więc po, pie- po pierwsze to, że, że to nie są wcale wspólne święta, które my wszyscy obchodzimy, natomiast no takie ponadnarodowe poniekąd, no to rzeczywiście Halloween jest. Zwłaszcza, że yy, w przeciwieństwie do takich typowych naszych tych yy, zaduszek i tak dalej o, i wszystkich yy, świętych, w przeciwieństwie do tych, tych świąt, Halloween ma swo- miało swoje odpowiedniki w wielu starożytnych kulturach. Wystarczy wspomnieć o meksykańskim święcie zmarłych, tak? O y, indiańskich y, y, świętach zmarłych. Nawet Słowianie y, mieli swój sposób czczenia zmarłych, który wcale nie polegał na tym, żeby przez cały dzień odwiedzać groby bliskich. Oczywiście to jest też kwestia, że wtedy tych grobów było mniej, się wychodziło w pole, w pole do jednego, dwóch krzyży i po sprawie. To nie tak jak teraz, że mamy, tak naprawdę możemy mieć po całej Polsce rozrzuconych bliskich i wtedy objazd trwa dwa trzy dni. To tak zwany objazd grobów, nie? Natomiast pomijając oczywiście tą e, brak ponadnarodowości w naszych polskich świętach, to jeszcze kolejna o, sprawa, że tutaj już bazując na przykładzie przywołanych e, Meksykan, oni świetnie pokazują, że pamiętanie o zmarłych, o tych, którzy odeszli, wcale nie musi łączyć się z samą umartwianiem się i ten, i klęczeniem, płakaniem i tak dalej, tak? U nich raczej te święta zmarłych są takimi troszeczkę, no nie chcę tutaj w negatywnym yy, czy yy, obrażającym, yy, obraz, w obrażającym kontekście tego użyć, natomiast to są takie trochę festyny, tak? Gdzie ludzie się bawią, ludzie tańczą, ludzie śpiewają, są jakieś organizowane koncerty w ramach tego, jakieś ba- bal- trupie balony latają, nie? Tak więc po tylu wiekach, latach, jak wiemy, polski romantyzm, umartwiania się, cierpienia, płakania i tak dalej, no w końcu robimy trochę taką parafrazę Kochanowskiego bodajże i stwierdzamy: żyłem, kochałem i cierpiałem z wami, a teraz cierpcie sobie sami. Ty, tak, to jest parafraza, proszę tego nie brać jako cytat do jakiejś pracy szkolnej. Tak? I w końcu Polacy wychodzą z tego, że każde jakieś święto, każda jakaś okazja y, musi się łączyć z umartwianiem się, wojną wewnętrzną i tak dalej, tak? W końcu z- zaczynamy mieć takie podejście, że możemy być szczęśliwi, możemy być zadowoleni, y, możemy właśnie mieć jakieś y, Mniej lub bardziej radosne obchody, tak. Oczywiście na razie jest to wśród yy, głównie dzieci i młodzieży, ale pamiętajmy, że taka, taki truizm, yy, że dzieci i młodzież młodsi się nie robią. Oni będą robić się starsi. I ci, którzy teraz yy, są w tym wieku szkolnym i będą chodzić za tymi cukierkami i tak dalej, za lat pi razy oko dziewięć dziesięć, choć patrząc na statystykę za lat pi razy oko dziewiętnaście dwadzieścia, ale pomińmy statystykę, sami tymi rodzicami będą, tak? I tak jak o, na przykład moi rodzice, czy rodzice mojego pokolenia, jak e, chcie, były to właśnie te głosy o Halloween i tak dalej, to generalnie stwierdzali nie, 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 nie. Tak jak teraz moje pokolenie, które już ma dzieci, jak, że tak powiem, i pójdzie na te groby i wyśle dzieci na właśnie zbieranie cukierków, tak prawdopodobnie to pokolenie, które teraz jest młode, za kilka lat nie będzie miało żadnego problemu z tym, że mamo, idę z tym, z Konradem, czy ze Stasią, czy z innym Brianem yy, zbierać cukierki z okolicy, tak? Cukierek albo psikus, prawda? Tak więc tutaj też to wchodzi ta kwestia zmiany pokoleniowej, że nie, nie znam wieku księdza, więc nie mogę tego powiedzieć, ale jednak zupełnie inaczej na Halloween będzie patrzeć osoba, o, zupełnie inaczej na Halloween jako święto będzie patrzeć osoba mająca lat pięćdziesiąt, czterdzieści, a zupełnie inaczej będzie patrzeć osoba, która ma właśnie dwadzieścia na przykład, na przykład. A zupełnie inaczej będzie za piętnaście lat patrzeć osoba, która będzie mia-, mia-, miała wtedy dwadzieścia, tak? Ponieważ następuje właśnie pewne, pewna globalizacja, pewne rozluźnienie kulturowe, które pozwala na to, żeby każdy obchodził sobie takie święto, jakie chce. Zresztą na samym przykładzie specjalnych dni można to zobaczyć, że nie wiem, czy jest obecnie jakiś dzień w roku, który nie jest naznaczony, że jest dniem czegoś tam. Tak, mamy, yy, ko-, to znaczy kobiety mają, bo mamy dziwnie zabrzmiało, dzień bez stanika, mamy dzień przytulania, mamy dzień, yy, co tam jest? Co tam jeszcze takiego ciekawego było? Dzie-, dzie-, dzień kolei chyba jest nawet, tak, czyli dzień pociągów. Mówię, praktycznie kalendarz, jakby chcieć tak patrzeć wszystkie święta świata, jakie byśmy zebrali, to mówię, nie wiem, czy jest jakiś dzień, kiedy święta by nie było. Te, tak więc tutaj wchodzi ten y, kawał o alkoholikach, że tak naprawdę dla alkoholika każdy dzień jest okazją, żeby się napić. I patrząc na obecny właśnie no, modernist-, postmodernistyczny kalendarz, wcale nie jest to tak dalekie od prawdy, ale pomijam już żarty, wracamy do normalności, bo powoli powinienem kończyć materiał.
I tutaj takie, wiecie, ja już się nieraz o Halloween wypowiadałem, tak? Oczywiście nie, nie, jako, nie chodzi o serię filmów, swoją drogą dość dobrych, tylko o święto. Że ja na tyle, na ile ekumeniczny i akceptujący jestem, jestem w stanie wiele rzeczy, dopóki mi nie przeszkadzają bezpośrednio, zaakceptować. I uważam, że dokładnie dalej w tym duchu, że tak powiem, będę mówił, że jeżeli chcesz, to sobie obchodź, nie wiem, Hanukę, mimo że nie jesteś, e, może jak to ładnie, żeby nie powiedzieć, że Semitą, o, jeżeli nie jesteś Semitą, to, y, to możesz sobie obchodzić Hanukę jak chcesz. Oczywiście dobrze było, jakbyś się na tą wiarę przeniósł, ale to już twoja sprawa, tak? Jeżeli, nawet jeżeli nie mieszkasz w U S A, możesz mieć Halloween czy jakieś y, inne ich nie święto Bobra, czy, in, czy innego czegoś, tak? Tak długo jak nie zmuszasz ludzi, tak jak na przykład księża, do tego, żeby mieli konkretne święto i oni obchodzili je z tobą, tak długo jak nie próbujesz im narzucić swojej wiary, swoich poglądów, swojego święta, rób sobie co chcesz, tak? Tak długo jak nie robisz komuś krzywdy i to nikogo do niczego nie zmuszasz, wszystko jest jak najbardziej w porządku. Jezu, czuję się jak dyrygent. Jeżeli film się podobał, to oczywiście mile widziany łapka, subskrypcja, komentarz. Co wy sądzicie na temat właśnie Halloween i, że tak powiem, wolności pod względem świąt, jakie obchodzimy, żeby jeżeli chcemy obchodzić dane święto, żebyśmy mogli je obchodzić bez kogoś, kto za plecami będzie nam dyszał w kark, że nie, ty jesteś w tej wierze, czy tam w tej kulturze i nie obchodź go, nie? Tak więc ja wam dziękuję za uwagę, do zobaczenia i trzymajcie się.